Możliwe, że da się dość prosto przerobić system ogrzewania na system chłodzenia. Dawaj, ale szczerze mówiąc, nie polecam. E, poza tym mam wrażliwy pysk. Szkoda, nigdy się nie dowiemy, jakie przełomowe dane mógłbyś zebrać. Dane? <laughs> Boiler chyba się zepsuł. I czy mi się zdaje, czy jakoś zimniej tu niż zwykle? Nie, zdaje ci się. Pewnie przedwcześnie wyliniałeś. O, nie, serio? Mam tam łyse placki? Powiedz, że nie mam łysych placków. O! Bingo! Dobra, robimy więcej! To wymaga większej ilości wody. I chyba już wiem skąd ją weźmiemy. Od Clarisy? O, Dokins, jesteś potworem. Wow! Witajcie na pierwszej na świecie zimowej. Do! Idziemy tam? Brzmi ciekawie. Osobiście aprobuję apreski, ale pospólstwo nie ma o tym pojęcia. Może powinnam tam pójść i zobaczyć, jak bardzo nie mają o tym pojęcia. Pomogę ci ich. Tak, ktoś powinien im pokazać, jak to się robi.